Witajcie w kolejnej serii Zagrajmy. Tym razem będzie to Akuji the Demon. No widzicie po samym ekranie tytułowym, no cóż, dość kreskówkowo jest, ale okej, tym się nie przejmujcie. Co to za gra? No cóż, znalazłem ją kiedyś w gazecie, jakieś, nie wiem, 10 lat temu, coś koło tego. Była jako minigierka, więc po prostu parę razy w nią zagrałem i naprawdę jest dość krótką, ale mimo to fajną grą. Więc zacznijmy grę. Oczywiście poziom trudny i tutaj należy sobie takie opcje ustawić, aby na szybkim komputerze działała poprawnie. Co zrobić jeszcze, aby ją uruchomić? Pokażę później. A teraz wstęp. Demon rządził tą krainą, jego imieniem było Akuji. Kurczę, strasznie zła translacja z mojej strony. Akuji lubił kurczę, znikło mi znów. Torturować ludzi, niech będzie. Ale wtedy pewnego dnia pojawił się bohater. Po długiej i wyczerpującej walce Akuji został pokonany przez bohatera, który został tak uwielbiony przez lud, że został królem. I miał fajną żonę. A moce Akujiego zostały podzielone na 7 części zamknięte w kamieniach, które zostały ukryte w mrocznym labiryncie. Aby odzyskać moc, Akuji musi zemścić się na bohaterze, zebrać wszystkie 9 mocy w podziemnym labiryncie. I szczerze powiedziawszy, to tyle. I bardziej podobał mi się wygląd Akujiego, gdy jeszcze był tym demonem, a teraz wygląda jak jakiś niepełnoletni blondyn Dracula do tego, <laughs> więc cóż. Ale mimo wszystko przygrywa nam dość miła muzyka. Taka pasująca do klimatu, takiego lekkiego, ale w porządku. I oczywiście bardzo ładna grafika, szczegółowa, jak widzicie, tu nawet pochodnie mają swoje kolory, ale dobrze, oto za nami już pierwsza moc Akujiego, jaką jest bieganie szybkie. I szczerze powiedziawszy, bardzo, ojojoj, bardzo się cieszę, że właśnie ta moc jest jako pierwsza, bo dotychczas gra była dość wolna i naprawdę Można było się denerwować, idąc tak wolniutko przez tą mapę, prawda? A w ten oto sposób możemy dość szybko przemieszczać się i to jest bardzo, bardzo dobre. Przy tych statuach możemy zapisywać grę. Proszę bardzo. I naprawdę radzę zapisywać grę, gdy tylko się da, bo zginąć na poziomie trudnym trudno, ciężko wcale nie jest. O tych kamieniach, które teraz zbieram, opowiem później, a teraz jeszcze rzecz o bieganiu. Jak widzicie, można biegać bez przerwy, po prostu jeśli w odpowiednim czasie zmieni się, puści w tym samym momencie strzałkę w lewo i naciśnie w prawo, wtedy nie musimy klikać dwa razy, aby biec w danym kierunku. Oj, i teraz może być ciężko. I proszę bardzo, co za wstyd, śmierć. Ech, na takim etapie rozgrywki, co będzie dalej? Kurczę. No cóż. Postaram się już nie ginąć. I musimy zebrać wszystko od nowa, oczywiście, czego nie zdołaliśmy zebrać dotychczas. Od razu przeczytam ten znak. No i tutaj jest napisane tyle, że te zielone oczy, coś jak zielone oko złego oka, no trochę podobne, to są, nazywają się Hero Hero czy Hero Hero. No cóż, może niezbyt dobra nazwa. Nieskomplikowana, no ale jak wiadomo, z japońskiego, więc tam różne dziwne rzeczy się dzieją. No i co? Kolejna, druga już moc ognia. Dzięki niej możemy pluć ogniem i pokonywać właśnie przeciwników, na przykład te złe oczy, z których czasem wypadają papryczki, które po prostu leczą nasze punkty wytrzymałości, które właśnie w kontakcie z przeciwnikami nam spadają. Ajajaj. I tutaj właśnie taki troszkę skok jest trudny, ale widzicie, da się go wykonać bez spadnięcia albo wpadnięcia w to zielone oko. Ajajaj. I teraz wpadłem niestety w tego szkieleta. Oni są dość, jak na ten etap gry, oczywiście trudnymi przeciwnikami. Jaka jest na nich strategia? I należy w odpowiednim momencie wystrzelić kulę ognia jak najwcześniej. Oczywiście nie leci ona niestety przez cały ekran, więc trzeba wycelować tak, aby szkielet ledwo co w nią wszedł przed jej zniknięciem, żeby mieć czas na Wystrzelenie drugiej i kurczę, kolejna moc. Nie mogę się zdążyć wygadać o jednym, bo cały czas coś nowego się dzieje. Jakieś rzeczy. No, widzicie. Kolejna rzecz, jaką tutaj mamy, no to proszę bardzo, wysokie skakanie. Już trzecia moc Akujiego odzyskana, więc powinien się cieszyć. I my się również powinniśmy cieszyć. Oj, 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 że wszystkie takie podstawowe rzeczy jak wysokie skakanie, podstawowy atak i szybkie bieganie są odblokowane. Te karty, można je zbierać, aby odblokować obrazki, w późniejszej grze. Nie jest to jakoś może konieczne, ale zresztą pokażę wam te obrazki później, no bo dlaczego miałbym tego nie robić? Dobra, i tutaj warto wrócić się po te trzy czaszki, dzięki którym zyskujemy kolejny punkt, kolejne serduszko, czyli kolejny punkt wytrzymałości, ale już aby następne serduszko zdobyć, musimy zebrać ich aż 30, już nie 20. Tak, i tutaj przy wejściu był szkielet, którego trzeba jak najszybciej unieszkodliwić. I jak widzieliście, po przejściu przez drzwi przeciwnicy się pojawiają od nowa. Dlatego jeśli chcecie naładować sobie życie, to po prostu znaleźć jakieś bezpieczne miejsce, wyjść z drzwi, zabić przeciwnika, wziąć jedzenie i wrócić. I tutaj mamy wskazówkę, taki spoiler, że przed nami jest boss i należy zapisać. I ja tak właśnie zrobiłem, bo czeka nas walka z niesamowitą jaszczurką. I to by było tyle. Jest ona fioletowa, ma wielki język i być może jest robotem, tego nie jestem pewien, ale tak jak wybucha, patrząc na to jak wybucha, no jest to możliwe, no ale zresztą większość przeciwników w tego typu grach wybuchała, no ale cóż, nie jestem tego dokładnie pewny. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą walkę z tą jaszczurką. Ona ma 50 punktów życia, więc 50 razy musimy ją trafić i jest to jakaś tam dość duża ilość, ale jest to wykonywalne. W tym miejscu jesteśmy po lewej, tak dobrze powiedziałem, po lewej stronie jesteśmy bezpieczni, ale nie możemy stamtąd jej atakować. I im dłużej walczymy, tym ta jaszczurka częściej wypluwa ten język, przez co mamy szansę na zadanie mniejszej ilości ciosów. I lepiej nie dać się trafić, bo zazwyczaj kończy się to nie straceniem jednego serca, ale aż dwóch, bo potem, gdy Akuji otrzyma cios, odskakuje do tyłu. A jeśli stoimy tyłem do tej jaszczurki, bo chcieliśmy uciec, To cofa nas głębiej do języka. O, i również nie należy biegać w ten sposób, jak ja teraz to zrobiłem. I ledwo co z tego można uciec, naprawdę nie jest to proste. Dobra, i naprawdę nie należy być również niecierpliwym i spokojnie bić nawet po tym jednym ciosie, ale ważne, żeby się nie dać zabić, prawda? I proszę bardzo, boss jest pokonany. I tutaj mamy klucz. I jeśli byście chcieli zagrać w tą grę, po prostu ściągnijcie ją z internetu, na pewno znajdziecie jakieś linki. Z tym, że na Windowsie 7 nie działa ona dobrze, więc po pierwsze trzeba ściągnąć bibliotekę DLL. Tam, jeśli wyskoczy wam ten error, to będzie pisało coś w stylu nie ma biblioteki takiej a takiej. Po prostu ściągnijcie ją z internetu. Naprawdę poradzicie sobie wyszukać ją w goglach i po prostu wkleić do folderu z grą. Następny, jeśli dalej nie działa gra, po prostu trzeba wejść do pliku setup ini, czy coś w tym stylu, z ustawieniami po prostu. Również w folderze z grą on się znajduje i tam zmienić full screen on na full screen off. Niestety nie działa ta opcja poprawnie. Dobra, ale to by byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Będzie jeszcze ich parę. Bierzemy klucz, leczymy się w pełni i zapisujemy grę. I na tym się z wami pożegnam.